Teraz, i teraz przychodzicie tutaj z kolejną łżeustawą, żeby na waciki dorzucić przedsiębiorcom na niepełnosprawnych, na ich rehabilitację zawodową przez fundusz państwowy, który do tego służy. I teraz w zasadzie ja się nie sprzeciwiam i moi koledzy również przyklasną tej opinii, że państwo, Najjaśniejsza Rzeczpospolita, od tego jest, żeby była rycerzem i obrońcą bezbronnych, bezsilnych, tych, którzy bez czyjejkolwiek pomocy znajdą się w kłopotach. W kłopotach, które zagrożą bytowi, egzystencji życiowej, biologicznej. No ale nasze państwo, wasze państwo PiS, rząd warszawski z prezydentem belwederskim, który to pracowicie wszystko żyruje, to nie jest rycerz i obrońca, to jest zbój i oszust. Zbój i oszust. To, że pan, panie ministrze, tu przyszedł bez maczugi, tak, i że pan nie trudni się wyłudzeniem przy drodze i nie stoi pan na, na placu zamkowym, kup pan cegłę albo kolumnę Zygmunta, to nie znaczy, że nie bierze pan razem z całym tym rządem, że nie bierze pan udziału w popełnianiu deliktów kodeksowych, takich jak, no, co najmniej właśnie nakłanianie do niekorzystnego rozporządzania mieniem, piramida zusowska, jak, jak właśnie zamachy podstępne na własność, wolność, a zatem także i zdrowie, życie Polaków. I, i to jest, i to jest festiwal hipokryzji, jakiemu tutaj nie ma końca. Zatem ustawy nie odrzucamy. Konfederacja nie będzie się sprzeciwiać temu, żeby coś tam się podniosło, żeby parę złotych do tej świnki skarbonki więcej wpadło, ale piętnować będziemy zawsze wasze, wasze nieszczere zachowania i intencje.